Was po tej długiej przerwie. Myślę, że możemy zaczynać, tak? I, i tutaj rzut w skali tygodniowej i porównanie S and P do WIG dwadzieścia, tak? Nieprzypadkowo, zdecydowanie nieprzypadkowo, ponieważ chciałem tutaj Wam zahaczyć o jedno taką, o jeden taki frazes wywodzący się, albo yy, można nazwać to coś, co towarzyszy każdemu inwestorowi w każdej, w każdym momencie edukacji i to jest takie coś bardzo popularnego wśród graczy, to jest stwierdzenie, że rynki są połączone, tak, że są to naczynia połączone, że każdy rynek jest uzależniony albo przynajmniej współgra na zasadzie synergii z innymi, innymi rynkami. I generalnie to, co, co, na co chciałem Wam skupić już konkretnie uwagę, to to, że jedziemy za Ameryką, tak? Szczególnie w tej takiej, nazwijmy to, starej, nowej ekonomii, czyli mam na myśli ten okres już po, kiedy waluta została uwolniona od parytetu złota, przyjęło się bardzo i mocno utwierdziło się takie stwierdzenie, że wszystkie rynki podążają za Ameryką, tak? Że nawet podczas szkoleń, podczas jakichś konferencji zawsze w kuluarach mówi się już o tym, że wszystkie rynki jadą z Ameryką, tak? Co jutro się będzie działo? Nie wiem, spójrzmy, co zrobiło S and P, albo i tak dalej, i tak dalej. Tutaj chciałem Wam zahaczyć jedną rzecz, zwrócić Wam uwagę i pokazać ten cień, który towarzyszył nam przez ostatnie kilka tygodni w odniesieniu też do inwestycji naszych, ale zwróćcie uwagę tutaj, jeśli też zamieściłem daty, tak, to można powiedzieć, że do tego momentu generalnie wszystko no mniej więcej funkcjonowało, tak? Tutaj na wykresie S and P wiadomo, znaczy widać było już te symptomy, że jest wyższe szczyty, wyższe dołki, tak? Euro, Euroland, a w zasadzie, znaczy tutaj w tym wypadku WIG dwadzieścia, no nie można powiedzieć, może, może źle to też określiłem, bo nie możemy nazwać tego Eurolandem, tak? Spójrzmy na, może na raczej w kontekście naszego indeksu i Zielonej Wyspy w Europie, tak? Ale jeśli byśmy spojrzeli też na inne wykresy innych państw europejskich, to, to tam również jest bardzo podobnie do WIG-u dwadzieścia, tak? Ale zwróćcie uwagę, o ile w Stanach już ta sekwencja wyższych szczytów, wyższych dołków była sukcesywnie realizowana, tak u nas można powiedzieć, że mimo, no bo oczywiście Wam teraz tutaj rysuję, tak, wyższe szczyty, wyższe dołki w mniejszej skali, ale zwróćcie uwagę, że tutaj siłą rzeczy można powiedzieć o mocnym trendzie horyzontalnym, tak? Tutaj mamy już trend wzrostowy, a tutaj trend horyzontalny. A więc tutaj, jeśli ktoś e, ślepo, bo Stany jadą do góry, zainwestował w naszą gospodarkę w myśl teorii o synergii i naczyniach połączonych na rynku, tak już w tym momencie może być, jak to się mówi, no poza rynkiem, tak, ze stratą, bo można się zwyczajnie tego wzrostu nie doczekać. Ale to, co chciałem Wam zaakcentować, no to zwróćcie uwagę, o ile tutaj do pewnego momentu jeszcze można powiedzieć, no dobra, Stany, wiadomo, światowy gigant gospodarczy, a więc oni odbijają się szybciej, może szybciej mogą wprowadzić pewne zmiany, co powoduje większe ożywienie na rynku, mamy więcej gotówy i tak dalej. Tak, u nas to troszeczkę wolniej, ale sukcesywnie za Stanami, tak? Do pewnego momentu, kiedy, kiedy Stany dalej kontynuowały wzrost, a my zupełnie w przeciwnym w przeciwnym kierunku, tak, pojechaliśmy. I tutaj pytanie, znaczy powiem Wam tak z doświadczenia, tak, już kiedyś w historii zdarzyło się tak, że Stany robiły swoje, my, e, mówię teraz o naszym rodzimym rynku na WIG dwadzieścia kontrakty, ale też Europa e, odstała od tego, ale takie e, jakby zupełnie, zupełne odejście od tej, e, tego wspólnego kierunku, e, nazwijmy to gospodarczego, takie odstanie trwało nie dłużej jak trzy tygodnie, tak? Tutaj macie wykres w skali tygodniowej i zwróćcie uwagę, że takie zupełnie wykręcenie się w dwóch różnych kierunkach towarzyszy nam już od miesiąca stycznia, tak? To jest mniej więcej tutaj ten okres, tak, dla S and P. I tutaj mamy to samo dla naszego WIG dwadzieścia, tak? Stany jadą swoje, my jedziemy swoje, tak? I teraz jeśli ktoś patrzył sobie na S and P i łudził się, że e, dobra, u nas można powiedzieć to korekta i tak dalej, e, ale zaraz będziemy kontynuować nasz ruch, tak? No a dzień dzisiejszy może być naprawdę e, z jakimś tam bagażem doświadczenia. E, Mniejszym, większym, ale no zwróćcie uwagę, nie, że S and P jest na historycznych maksach, a my brodzimy w dnie i jeśli tylko byśmy spojrzeli na wymowę świec w skali tygodniowej, bynajmniej nie zapowiada nam ona niczego dobrego.
Teraz przejdźmy już na wykres kontraktów terminowych, skala godzinowa. A nie chciałbym się też upierać na, przy tym, żeby, żeby starać się na siłę coś udowadniać albo coś jakby was w jakimś kierunku mocno przekierowywać, tak? Tutaj chciałem wam zaakcentować to, że, że mimo wszystko, tak, że są pewne frazesy, slogany, niektóre działają, które, niektóre są zupełnie wyssane z palca, ale zawsze, jeśli opieramy się o jakąś technikę inwestycyjną, czy to będzie analiza techniczna i jakieś tam w związku z tym kolejne metody inwestycyjne, czy analiza fundamentalna i dalej to, co robimy, znaczy dalsze założenia, które wynikają z tego, co robimy z informacjami, zawsze musimy to oprzeć o coś, co jest sprawdzalne, wyliczalne i potwierdzone, tak? I, a nie o to, że no dobra, no może to być chwilowe, tak? No co my, no nie, chyba nie, nie bo też często się można spotkać z takim stwierdzeniem, no chyba nie, nie sądzisz, że teraz to Polska będzie rozgrywała <laughs> karty i to my będziemy decydować, o, w którym kierunku idzie rynek. Chciałbym tutaj zaakcentować jedną rzecz. Zwróćcie uwagę na to, że, że możemy mówić, co chcemy. Możemy twierdzić, że Polska, przepraszam, że Stany są główną gospodarką świata, że co robią Stany, to cały świat za nimi będzie podążał, tak? Tam się pojawił optymizm, zaraz udzieli on się reszcie świata. Oczywiście można się z tym zgodzić, ale jeśli ktoś by uparcie od tego momentu, zaznaczony kolorem niebieskim, upierał się, no, że Stany są gospodarką i tak dalej, na dzień dzisiejszy zwyczajnie nie miałby już pieniędzy, tak? I to jest tylko ta jedna rzecz. Fajnie mieć rację, ale na giełdzie lepiej mieć pieniądze, tak? Czyli nawet jeśli Stany nam zrobiły tutaj myk i wyskoczyły na swoje historyczne szczyty, to jeszcze mimo wszystko, póki nie pojawi się jakiś bezpieczny, wiarygodny sygnał w naszym, na naszym wykresie albo na wykresie, na którym in, w oparciu o który inwestujemy, to nieważne, czy, czy, yy, czy Stany zrobią to, czy tamto. Tu zwyczajnie poprzez tą, ten spadek, mimo że, tak jak mówiłem, tym cieniem kładziemy się, mamy, mamy za wsparcie ten cień Stanów Zjednoczonych, kiedy nowe maksima i tak dalej, cała ta historia ze szczytami, to mimo wszystko, jeśli dalej spadamy, to nie oszukamy siebie, tak? Makler, który będzie nas obsługiwał, albo inaczej animator rynku, Nie zapłaci nam za dobre chęci i za jakieś tam e, bardzo fajnie brzmiące marketingowe stwierdzenia, no ale zobacz, że tam przecież rośnie, to u nas to jest jakaś głupota i, i zwyczajnie to jest głupi rynek i, i dlatego w związku z tym oddawaj nam pieniądze, nie? Nie, zwyczajnie jeśli zadecydowaliśmy tam, e, jeszcze raz wrócę do tego wykresu, w tym momencie zadecydowaliśmy o tym, że jedziemy za Ameryką i zainwestowaliśmy w pozycje długie, no to dzisiaj jesteśmy na mocnej stracie i mimo że Stany są na wyższym szczycie, to i tak my nic z tym nie możemy zrobić, tak? Oczywiście ja nie twierdzę, że e, też, że takiej sytuacji nie da się odrobić, tak? Że, że te rynki do siebie nie powrócą, ale mówimy o tym, co się dzieje tu i teraz i dlatego też akcentuję Wam to, że lepiej opierać się na własnej metodzie inwestycyjnej, która pomaga nam na co dzień analizować bieżącą sytuację, niż na frazesach i na sile odległego rynku, który zawsze dla nas był wsparciem, niczym tata albo dobry wujek. W tym wypadku trzeba było i nadal trzeba zachować jakby świeży pogląd na, na nasze inwestycje, tak? Tutaj już od razu tak też bardzo ekstremalnie z wykresu w skali tygodniowej przeskoczyłem na wykres w skali godzinowej, ponieważ on bardzo fajnie odzwierciedla to, co się dzieje na, na rynku, tak? Widzicie, nie ma tutaj żadnej regularności, nie ma żadnej e, jakiejś czegoś, o co można byłoby wnioskować albo oprzeć cokolwiek, żeby można było powiedzieć na temat rynku. Czyli zwróćcie uwagę, żadnej regularności. Ten, ten wzrost, no oczywiście wzrasta, spada, wzrasta, spada, wzrasta, potem spada mniej, potem znowu wzrasta troszeczkę mniej, potem mocniej spada. I takie mamy takie ruchy, takie bardzo można powiedzieć poszarpane, tak? Brak w tym wszystkim jakiejś logiki. Kiedy przyjechałem z majówki i starałem się wczoraj to jakoś rozgryźć, żeby no, bo też, znaczy w zasadzie mi nie, nie doskwiera, tak, bo portfel jest tak podzielony, że są w nim akcje i rynek kontraktów terminowych. Jeśli pojawi się sygnał, to wiem, że z premedytacją go wykorzystam. Miałem kilka mniejszych zagrań na kontraktach, no ale w tym roku jakoś jeszcze tak spektakularnie nie można było pojechać na tym, żeby tak kilka dni spędzić na, na pozycji kontraktowej. Zazwyczaj to było jakieś łapanie po dziesięć dwadzieścia punkcików i często oddawanie po piętnaście czy siedem punkcików, tak? A więc jest to takie e, zupełnie zupełnie jakieś, no zupełnie inne. Fakt, że, że można byłoby zagrać w zupełnie innym kierunku, ale tak jak mówię, ten cień Stanów powodował, że to nie, nie mogło być aż tak oczywiste, co jednak było. I teraz znowu przejdźmy na wykres w skali już tygodniowej. Znowu wracamy do kontraktów terminowych i teraz to, co można powiedzieć na temat rynku, tak? Bo chciałem Wam zaakcentować to, co ja u siebie robię, czyli ten numeryczne podejście do wykresu. Nie staram się interpretować albo nadinterpretowywać świec, czy jakiejś tam formacji świecowych, a raczej wolę spojrzeć na to w sposób numeryczny i zastanowić się nad tym, co jaka cyfra mi powie, tak? I tutaj na pierwszy rzut oka, może jeszcze nim przejdę do cyferek, pokażę Wam, znaczy chciałbym zwrócić Wam uwagę na e, charakter tej świeczki ostatniej, tak? Wiadomo, że ostatni tydzień składał się e, bodajże z, e, z trzech sesji, poniedziałek, wtorek i z poniedziałkowej, wtorkowej i czwartkowej. Jednak ten obraz, który nam się wyrysował, jest to tak zwana szpulka, tak? Czyli w obu kierunkach jak najbardziej ruch jest prawdopodobny, tak? To, to nam mówi wykres. Nie jest, oczywiście to wszystko jest w towarzystwie dużych czarnuchów, tak? Czyli to tutaj i przede wszystkim ten tutaj, tak? Czyli nie ma to wymowy prowzrostowej, a jednak chciałem Wam zaakcentować dwa poziomy, które w mojej ocenie są kluczowe. I są one na tyle oddalone od siebie, żeby coś, żeby móc założyć jakąś pozycję, ale z takim załączeniem, można powiedzieć, formalnym, że jest to pozycja spekulacyjna, tak? A więc pierwszym poziomem, który mi się wydaje, że, e, znaczy wydaje mi się, dla mnie jest akcentowalny, to jest poziom dwa tysiące trzysta trzy. To jest w tym, oczywiście mówimy o kontraktach terminowych, to jest taki poziom, w którym można powiedzieć, że zaczyna się neutralność rynku. Czyli dwa tysiące trzysta cztery to jest ten poziom, w którym można myśleć o tym, żeby zająć pozycję długą z bardzo krótkim stopem i nie w oparciu o jakąś tam mega super formację świecową, ale raczej o to, że, że tam w tym, na tym poziomie rysuje się albo otwiera się ta neutralna strefa.
Neutralna strefa prowzrostowa i jest ona do poziomu dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy, czyli dziewięćdziesiąt punkcików jest zupełnie do zarobienia po to, żeby można było, żeby ten rynek się, że tak się wyrażę, ogarnął. Czyli żeby dopiero można było coś powiedzieć na temat tego, czy to będzie coś dłuższego, dłuższy ruch wzrostowy i może też powrót do tej sekwencji wzrostowej i, i, i też w końcu poradzenie sobie z poziomem dwa tysiące siedemset punktów i dalej jedziemy w górę, znaczy w tym wypadku sześćset pięćdziesiąt i dalej jedziemy w górę, czy, czy jednak to będzie jakby znowu jakieś brodzenie tutaj też zaznaczone Wam też siatką Fibonacciego, że bo tak jak już podczas ostatniego webinara mówiłem o tej sekwencji wyższych szczytów, wyższych dołków, tak tutaj też można już zaobserwować tą sekwencję, pełną sekwencję wyższych, znaczy niższych dołków, niższych szczytów, czyli ta sekwencja prospadkowa już nam się wyrysowała i pierwszym takim symptomem, który może odwrócić tą właśnie sekwencję, to będzie wybicie poziomu dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy. Tak, tutaj zaznaczony kolorem zielonym. To jest pierwszy moment, w którym można powiedzieć, że być może rynek się obronił. Obronił się przed tym spadkiem, tak? Już Wam akcentowałem to, że ta korekta jest za długa w stosunku do poprzednich korekt, ale to też nie jest tak, że analiza techniczna to jest jakby wyrok i, i że, że nie ma rzeczy, które by tutaj nie mogły się wydarzyć, tak? To jest raczej, trzeba podchodzić do tego jak do pewnej statystyki i zazwyczaj jeśli taka korekta była długa, to towarzyszyło temu jakieś głębsze zejście, a znaczy, przepraszam, nie głębsze zejście, tylko zaniechanie aktualnego trendu, a przynajmniej mocne osłabienie go. I tutaj to samo ma w tym miejscu, to samo dzieje się teraz, tak? I tutaj w tym wypadku te dwa poziomy wydają się dla mnie być bardzo kluczowe, jeśli mówimy o, oczywiście o pozycjach długich. Pozycja krótka, oczywiście wybicie minimum, to jest jakby statysty-, techniczne, statystyczne zajęcie pozycji w oparciu o wybicie minimum i, i tutaj tak samo wąski stop i, i po prostu kontynuacja i łapanie punkcików. Tak. Jeszcze pozwoliłem sobie zamieścić wykres w skali dziennej, też kontrakty terminowe. I tutaj e, chciałbym Wam też zaakcentować, no zwróćcie uwagę na strukturę tych świec, tak? Mamy tutaj młoteczki e, albo białe korpusiki.
Tworzy to pewne oczekiwanie, chociaż to oczekiwanie może być źle dobranym słowem, tak? E, można powiedzieć, że e, albo bardziej potraktujmy miękko te słowo, tak? Te oczekiwanie, czyli że no jest jakiś tam, no widać, że rynek ma ochotę, ale coś go tutaj blokuje, tak? Zwróćcie uwagę, e, informacje zewnętrzne płynące na przykład ze Stanów są cholernie optymistyczne, tak? Mega szczyt na poziomie tysiąca sześciuset osiemnastu punktów, to to jakby duży Fibonacci razy, razy jeden. <laughs> I ta jakby otoczka wydaje się bardzo fajna. Dlaczego w związku z tym tak mała gospodarka jak nasza Polska, która wchodzi w, w skład czegoś większego jak Europa, gospodarka europejska, po prostu nie wybiła się na, jak to się mówi, na, na blasku płynącym ze Stanów. Tego ciężko jest stwierdzić, tak? Tak jak wam mówiłem, ja już nie jestem fundamentalistą, żeby wam powiedzieć, że no wiecie, no kiepska polityka czy gospodarcza naszego państwa wynika z tego, że decyzje takie i takie. No niestety nie mogę, nie mogę was takimi informacjami obdarzyć, ale wymowa świec jest na tyle klarowna, żeby w oparciu o nią coś starać się poruszyć, tak? I tutaj w tym wypadku myślę, że też trzeba pamiętać o tym, że no ta wymowa jest fajna w tym w wypadku tych ostatnich kilku sesji, tak? Nie, nie patrząc na to <laughs> czwartkową, wymowa wydaje się być pozytywna, nazwijmy to pro, ale znowu chciałbym Was oddelegować do pierwszego wykresu. Tak, że to wykres musi nam pokazać i, i on tam musi się zadziać, żebyśmy mogli zarobić pieniądze, a nasze oczekiwania musimy no, po, mogą pozostać, w, a nawet nie. Powiem wam, że oczekiwań nie powinniśmy mieć, tak? Powinniśmy raczej reagować na to, co rynek nam wyrysuje, a oczekiwania to, to tylko to jest jakby oznaką zdrowia i tego, że posiadamy w swojej głowie coś takiego jak mózg, tak? Bo przewidujemy, że no, po coś to w końcu wszystko robimy, tak? Ale chciałbym was uczulić na to, że raczej sugerujmy się tym, co wykres nam rysuje, a nie tym, co chcielibyśmy tam zobaczyć. A więc tutaj już podsumowując cały webinar, fajnie to się rysuje na wykresie w skali tygodniowej, tak? Że tutaj sytuacja już nie jest tak chropowata, nie jest tak dużo tych mikroinformacji, żeby można było pozwalać sobie na jakieś tam odejścia, że o, a może to, a może tamto i gdybanie. Tutaj w tym wypadku, tak, W zasadzie rynek nam się już otworzył. Widzę, że jesteśmy na poziomie dwa tysiące trzysta sześć, a więc przeszliśmy tą strefę neutralną. A jeszcze zapomniałem Wam wspomnieć, też zastanawiałem się, czy w momencie, kiedy będzie poziom dwa tysiące trzysta trzy, trzysta cztery, czy zajmować pozycję i jak się tutaj obłożyć limitem stop, tak? Bo, bo też znaleźć miejsce do zajmowania pozycji to jest żaden problem. To jest bardzo proste. Jest to wręcz coś oczywistego, tak? Zawsze powinniśmy to opierać o jakąś tam metodologię, która statystycznie daje nam duże prawdopodobieństwo na to, że zarobimy, tylko też kluczowe w tym wszystkim jest to też dobranie odpowiedniej gotówki, a co z tym się wiąże też odpowiednich limitów stop. To ile na, na ile jesteśmy w stanie zaryzykować w tej, w tej pozycji, tak? Też wczoraj sobie patrzyłem, jak wygląda wskaźnik A T R, czyli taki, który pokazuje nam te wahania rynku, tak? Takie statystyczne wahanie rynku, tam wychodzi trzydzieści cztery punkty, to jest no, w mojej strategii inwestycyjnej, jeśli miałbym grać na każdy kontrakt tyle odłożyć punktów, to jest zdecydowanie za dużo, ale mam to świadomość, że teraz ten rynek jest, no ma większe te odchylenia niż statystyczne i, i biorę to też pod uwagę, a więc wskakiwanie na, na rynek na, po, przy poziomie dwa tysiące trzysta pięć czy tam trzysta osiem, tak jakbyśmy teraz to mogli uczynić, z limitem stop dziesięć czy piętnastu punktów wcale nie chroni mnie przed tym takim technicznym akceptowalnym zejściem, tak? Czyli na chwilę powrotem, żeby potem ruch był kontynuowany, tak? Trzeba mieć świadomość, że jeśli będziemy wybierać takie, taki poziom w cudzysłowie, w cudzysłowie z biodra, czyli ani on nie wynika, bo zwróćcie uwagę, jeśli wejdziemy na wykres w skali dziennej, to wcale on nie wynika, to jest mniej więcej e, tutaj na tym poziomie, to wcale on nie wynika z tego, że tu jakaś tam formacja świecowa się wyrysowała, czy cokolwiek innego. To jest po prostu taki poziom e, od, od tak wynikający ze skali tygodniowej i zwyczajnie to jest, e, jeśli ktoś by się decydował na wejście w takim poziomie, to musi w tym wypadku bardzo mocno po prostu przemyśleć swój limit stop. I zdecydowanie najpierw należy przemyśleć limit stop i strategię obronną, a potem dopiero decydować się na otworzenie pozycji. Troszeczkę się rozgadałem. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące prezentacji, to teraz oczywiście służę. Na ten moment rynek jest na poziomie dwa tysiące trzysta siedem trzysta osiem.